W pomaganiu starszej kobiecie.
Także ja już nie wiem, czy ja już pozdrawiałem, bo naprawdę coraz więcej widzów jest i coraz więcej widowni i słuchajcie, jeszcze moja mama musi teraz szarpać tą łopatą. Ręce mi opadną. Dzięki za zdjęcie dla mojej mamy. Widzicie, akurat to tak jest, że... Zresztą ja się nie muszę tłumaczyć, ja swoje koszę, mama swoje, zresztą mama lubi kosić.
Dorastający Jarek wiedział, że gameplaye i picie zerówek, content, na którym nie może już opierać swojego kanału, dlatego postanowił rozpocząć karierę rapera.
Rafałek i Łukasz, nie wiem czego szukasz, ale jesteście po... Kurwa.
Przeprowadzał też testy piw alkoholowych, aczkolwiek odbywało się to poza kamerami. Zdawał później jedynie obszerne relacje z tego, jakim wynikiem zakończyły się testy.
Jechaliśmy zbadać mój stan. Zbadać mój stan trzeźwości. No, niestety wyszło 3,60 czy 3,60.
Kolejnym problemem dla stojącej pod znakiem zapytania kariery jakże zacnego youtubera była obecność mamy za ścianą, dlatego nie mógł on rozwinąć skrzydeł, tak jak to robił w suwalskich krzakach.
Siemano Meksykano, z tej strony muszę cicho mówić, słuchajcie, bo moja mama jeszcze śpi, a jest naprawdę godzina 7 rano, moja mama wstaje o 9. Ale cebulę też chyba zblenderuję, słuchajcie, nie? W ogóle to się piwa napije, kurwa, przy was. Siemano, wasze zdrowie. Pierwszy raz tak wcześnie, kurwa, nie gotowałem dla was. O, wasze zdrowie. Siemano. Będę chciał, to zrobił inaczej.
Jarek został zmuszony, by nagrywać poza domem. Z jego kanału zniknął jakże zacny content, który dał mu popularność, pieniądze i pozwolił rozwalić YouTube podczas nagrywania w Suwałkach. Jarek postawił na bardziej kontrowersyjne treści.
Zaraz spróbuję z nimi porozmawiać. Cześć, staracie się? Cześć, staracie się? No. Cześć. <laughs>
Treści wywołały sporo kontrowersji, ale Jarek został doceniony przez jednego z największych specjalistów.
With my children, like for example at the Academy, the Académie des Beaux-Arts, I said, please don't photograph, we go away home.
Jeśli chodzi o nagrywanie nieletnich, to moim ulubionym filmem Jarka był film w szatni przebierających się dziewczynek. Ale warto również docenić ujęcia na dachu, gdzie filmował dziewczynki.
Was now, but I was elected about a year and a half ago.
Osobiście bym tego lepiej nie zrobił.
Strasznie, że tam nagrywam <laughs> dziewczyny w krótkich spódnicach i tak dalej. Słuchajcie, nie, moim zdaniem to tak. Po pierwsze to są cheerleaderki i zawsze biegają w tych spódnicach, niestety. Po drugie to jest też i myślenie rodziców, jeżeli na to zezwalają biegać dla małych dzieci w spódnicach krótkich i tak dalej, no to sorry, no i tak wszyscy je oglądają. To zaczęły się tutaj spekulacje na temat mojej pedofilii.
Osobiście nigdy nie słyszałem tych spekulacji ani żadnych oskarżeń o pedofilię. Mimo to Jarek postanowił zamknąć usta krytykom i nagrał film, który raz na zawsze zakończył plotki.
Mój poranek!
Ja wokół widzę małolatki, każda chce mnie jak cysia matki. Nie, nie ma rękawic bez żartów. Odbij jak nie masz nawet lat 18. Tylko dorosłe, piękne cizie. Ty na razie jesteś level niżej. Małolatko, to się schowaj dekolt, bo do kształtu piersi ci jeszcze daleko. Młoda kobieto, co na to twoja mama? Czy ona wie, że biegasz taka rozebrana? Mnie to nie imponuje wcale. Nie wychodź, ja tylko świrowałem. Małolatki au, małolatki sodu, małolatki au, jedna już chodzi za stół. Małolatki au, druga ma tłusty strój.
Po popularności, pieniądzach, sponsorach, z czasów jego suwalskiego youtuberskiego imperium nie było już śladu. Jarek został sam, ze swoją kamerą, kreatywnością i pustą butelką po wojaku.
Więcej. Zaraz wam powiem, jak smakują. Słonowate. Słonowate, no. Tak jak wcześniej, tylko że cholernie żałuję, że nie nagrałem.
Niestety widownia po raz kolejny była rozczarowana. Nie może to dziwić, ponieważ Jarek przez te wszystkie lata nagrywania jakże zacnych produkcji w Suwałkach przyzwyczaił swoich widzów do filmów tylko najwyższej jakości. Na przykład możemy wziąć dowolną twórczość Jarka z tamtego okresu, zaczynając od gotowania bułki w jajku w zaszczanym rowie, kończąc na jego parodiach i przebierankach. By ratować swoją karierę youtubera, Jarek wybrał się pod bramkę do mało znanego youtubera o ksywce Konon, by nawiązać współpracę.
Już odpowiadam na pytanie, już odpowiadam na pytanie, ponieważ uważam, że dospuściliście się do subordynacji, czyli jeżeli się ze mną umawiacie na godzinę 9, to chociaż wypadałoby zadzwonić, panie Jarku, niech pan przyjdzie. Ja czekałem do godziny 11, straciłem kupę czasu, bo straciłem 2 godziny czekając na was, na wasz telefon, czekając na to, bo jak się umawialiśmy wczoraj, że przyjdziemy.
Przepraszam bardzo.
YouTuber ten wykazał się nieprofesjonalizmem. Do tego dospuścił się do subordynacji. Mimo to Jarek postanowił dać mu szansę. Nawiązują współpracę i u swego boku wypromować go na nową gwiazdę YouTube. Wyświetlenia były jednak marne w porównaniu z tymi, jakie wykręcał Jarek w latach swojej świetności w Suwałkach. Konon korzystał tylko z fejmu byłej gwiazdy YouTube, o czym Jarek często mówił.
Gdyby nie ja, nie byłoby Konona, który teraz, kurde, krzyczy, bo ma za dużo fejmu, no.
YouTuberskie imperium upadło. Po królu życia, który rozwalił YouTube, nie było już śladu. Za to miłość do motorówek pozostała.
Na takiej platformie. I pływają jeszcze przy okazji, bo to jest na, jak widać na dole, zrobione jakieś cuda niewidy. Jezus, jak ten Ełk się zmienił. Ach, no super jest, po prostu super, słuchajcie. Nie żałuję, że pojechałem. I dziękuję ci, Martunia, kurwa, za to, bo to tylko dzięki tobie te materiały teraz nagrywam. A to ja nie wiem, co to jest. Kij? Wędka? Wędka? Kij? O co to chodzi? Antena? Końcówki nie ma ta antena. Chyba ta łódź musi być trochę zużyta już deko.
No ale o właśnie. W Łodzi wypiję piwo. Najwyżej z niej nie wylazę. O. Będę siedział sobie, pił piwo w Łodzi. Normalnie siedzę, wam mówię, kurde, siedzę na łódce. Bo na to siedzenie nie da się. Otwieram browca i już, i mam w dupie. Nikt mi nic nie zrobi i tak. Tylko muszę znaleźć klucze, no, żeby otworzyć. Kto mi co zrobi? YouTube i kurwa i drugą pracę jakąś, gdzie trzeba odwalić 10 albo 8 godzin, dosłownie odwalić, bo tak większość robi ludzi. Idzie do roboty, odpierdoli 8 godzin, wraca do domu, a wyjebane na wszystko, nie? Niech ktoś spróbuje, kurwa, przez miesiąc ponagrywać po 3 filmy, zobaczymy, czy to jest takie proste, czy to jest taka prosta robota, czy nie. To, co teraz robię. Więc wierz mi, że nagrywanie filmików codziennie jest o wiele trudniejsze niż, kurwa, iść odpierdolić 8 godzin. Przy betoniarce, przy łopacie, bądź, nie wiem, stemplując siedzieć w domu, w biurze jakieś rzeczy i pić kawę. Jest o wiele trudniejsze. Niech ktoś mówi, niech ktoś spróbuje przez miesiąc ponagrywać po 3 filmy. No i zobaczy, ile czasu to zajmuje. Niech je potem renderuje, niech je potem montuje i zobaczymy, czy to taka prosta i szybka praca i taki łatwy pieniądz. No i oczywiście musi kogoś zainteresować, kogokolwiek, nawet hejt.
Na szczęście Jarka jego kariera youtubera się skończyła, dlatego będzie mógł wreszcie odpocząć, machając na budowie przez 8 godzin łopatą.
Pozdrawiam, kurwa, z budowy.